Hej, hej! Witam się z Wami świetną książką Maame. Pani, na pewno źle przeczytam, Jessiki George. Nie wiem, jak mam to wymówić, a tym bardziej <laughs> moje przeziębienie mi uniemożliwia myślenie. Książkę dostałam od wydawnictwa Filia. Premiera była dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i czekała na swoją kolor, <laughs> na, na swoją kolej z tego względu, że ja czasami mam tak, że mam ochotę przeczytać coś takiego barwnego, gdzie wiem, że nie wiem, czy w ogóle zwróciliście na to uwagę, ale książki mega kolorystyczne zawierają w sobie taką, taką miłość, takie wzruszenie, takie coś, co po prostu uzewnętrznia nas jako człowieka i pokazuje, jakim jesteśmy w środku, jakiej osoby nie pokazujemy do nikogo. Ja to już zwróciłam uwagę na, na jakiś, już od powiedzmy od dwóch, trzech lat, że właśnie takie coś się dzieje, kiedy mamy książkę mega czarną, nie zawsze oznacza to mrok, ale może oznaczać mrok, jeśli chodzi o na przykład jakiś tam erotyk, jakiś romans i, i jakiekolwiek krzywdy, które są tam zadane, właśnie są takie mega mroczne. Tu mamy bardzo dużo kolorów, bo można by powiedzieć, że tak naprawdę każdy z tych kolorów zawiera historię tej dziewczyny, która tak jakby musiała w pewnym momencie wykiełkować jak ten kwiat, żeby zobaczyć, że wchodzi do innego życia. Ale dobra, może zacznę od początku. Starając się wejść do skóry głównej postaci, powiedziałabym, i tu powiem Wam, że nie wiedziałam, jak napisać recenzję, dlatego stwierdziłam, że napiszę jakby to z własnej osoby. Powiedziałabym, że mam rodzinę, ale jestem sama. Za młode życie z mamą, będąc dorosłą osobą, poznaję świat bez niej, z ojcem przy boku. Gdy mówię do niego tato, on akurat rozmawia ze swoją zmarłą siostrą, patrząc w pusty kąt. Jest chory, a ja przy nim usycham. Kiedy proszę brata o pomoc, zawsze ma dla mnie taką samą śpiewkę. Nie pomoże, nie ma czasu, nie ma pieniędzy. Sama pracuję po to, żeby wyżywić ojca, opłacić dom, odłożyć na nagły wydatek i tak naprawdę pomimo dwudziestu pięciu lat zapomniałam, jak to jest być kochaną. Jestem potrzebna do zaspokajania potrzeb swojej rodziny. Nie mam czasu na miłość, nie spotykam się z nikim, zwyczajnie utknęłam we własnym domu i ojcem, który każdego dnia przemienia się w dziecko. Jedyne, czego chcę, to tylko tego, żeby ludzie przestali czegoś ode mnie chcieć. I właśnie tutaj nadszedł dzień, który wszystko zmienił. To wtedy miałam się dowiedzieć, jak to jest być człowiekiem młodym. To wtedy ujrzałam, że znacznie odbiegam od reszty. Mam na imię Maame, poznajcie moją historię. Było mi po prostu jak najprościej ująć tak w słowa, bo czasami tak bardzo odbierałam ją wewnętrznie, jakby sobą, że no, nie umiałam opisać jej z perspektywy osoby trzeciej, dlatego wzięłam pod kątem <laughs> swoim własnym. Powiem Wam, że to naprawdę przepiękna opowieść, która pokazuje, jak szybko już jako dziecko główna postać musiała dorosnąć. Nikt nie przejmował się nią, gdyż wiedzieli, że no, mamy, ona ze wszystkim sobie poradzi. Maame oznacza kobieta, kobieta od dziecka. Zajmowała się domem, całą organizacją życia pozostałych domowników. Mamy tutaj niby też opisy jej brata, który, powiem Wam, że no, bardziej zwracali na niego uwagę i, i tak naprawdę coraz więcej problemów sprawiał, że więc tak jakby był ważniejszy, powiedzieli, że ona ze wszystkim sobie da radę.
No i jej mama tutaj musiała wyjechać i tak naprawdę no, świat tej głównej postaci wtedy właśnie stanął najbardziej na głowie, bo ona była całą organizatorką ich życia, a nagle zniknęła. Więc autorka w ogóle nie zrobiła z tej dziewczyny jakiejś tam męczennicy, tylko opisywała prawdę, niczego nie koloryzując. To, co miała robić, to, co miała zrobić, jak sobie z tym radziła bądź nie radziła. Czytamy tutaj o rozmowach w jej pracy ze znajomymi i no, każdy zauważa, że nie zachowuje się na swoje lata, tak? Jest w swoim ciele mega, mega dorosła, dojrzała, a nie wie, co to zabawa. Zwracają mi uwagę na to, że jeszcze nie poznała życia, a tak naprawdę już padła w tą prozę, gdzie radość, no, zrobiła sobie wolne, wyjechała na wakacje, nie wiadomo kiedy wróci, podobnie jak mama. I to właśnie później zobaczy ten świat, który ją ominął. A my na każdym kroku będziemy się bardzo wzruszali, oj bardzo wam powiem. To w ogóle idealna lektura do zobaczenia, jak ciężko może być innym ludziom. Bywają chodzącą zbieraniną sekretów i wstydu, który spychają gdzieś w głąb siebie. Także tutaj te kwiaty są takim zwiastunem tego, że skoro już wyszła z tych krzaków, z tego wszystkiego, nagle musiała pokazać, że sama zauważa, że coś jest nie tak, że jakieś życie ją ominęło. Więc powiem wam, że to jest taka idealna lektura, żeby docenić to, co posiadamy, to, czego nie zauważamy, bo być może, że mamy piękny dom, mamy super rodzinę, jesteśmy zdrowi i tak sobie myślimy, ale nie zarabiam tyle, co bym chciała, ale nie jestem tym, kim bym chciała. Więc nie zauważymy tego, co tutaj mamy i ona tak jakby już wchodząc w tą prozę dorosłości, już nawet od małego, nie wiedziała, że w życiu można być szczęśliwym, że ktoś może ją pokochać, że może czuć się doceniona, bo wszyscy tylko wiedzieli, że zgarniamy na nią obowiązki, ona sobie poradzi. A jak sobie poradziła? I co się stało, kiedy nagle musiała życie rozpocząć sama? Świetna, piękna, cudowna. Powiem wam, że jak puszczam swoją recenzję, to zobaczyłam, że niektórzy ocenili, że to jest nudne, jak można w ogóle takie coś pisać. Słuchajcie, to jest tak niesprawiedliwa ocena. No, mamy ludzi, którzy są mega bogaci i mają w życiu wszystko, tak? Ale mamy takich, którzy liczą się z każdym groszem, którzy muszą oszczędzać, bo warunki im do tego życia, no, tak jakby pozwalają na to tylko, co mamy, co, co mają, co, jak są bardzo ograniczeni, więc świetna, piękna i cudowna, ale doceniam tylko ten, który naprawdę coś w życiu stracił, który do czegoś doszedł własnymi ręcami, własną siłą, gdzie nikt mu nie podawał niczego na tacy, więc każda recenzja zależy od tego, kto książkę czyta, kto jakie życie przeszedł i właśnie tak widziałam, że segregują się opinie. Niektórzy tylko, och, co ona tam wiedziała. No, wiedziała i to bardzo dużo. A kto to przeczyta, to z pewnością ją bardzo doceni. Także według mnie jest to cudowna książka. Doceniajcie, co macie i zauważajcie, że są ludzie, którzy mogą mieć mniej. A im bardziej docenicie, tym większe szczęście wtedy do Was przyjdzie. Dużo zdrówka Wam życzę, trzymajcie się. Pa, pa!